Witam. Tematem dzisiejszego odcinka będzie szczaw. Szczaw się przeważnie nam kojarzy z zupą szczawiową, ale jego kwaśne liście również możemy dodawać z powodzeniem do innych potraw. Również świetnie on smakuje jako dodatek do omleta z tartym serem. I dzisiaj taki omlet ze szczawiem dla Was wykonam. Pokażę, jak to zrobić. Co jest do tego potrzebne? pięćdziesiąt gram liści szczawiu, cztery jajka, cztery łyżki tartego sera, sól, pieprz, dwie łyżki oliwy. Również łyżkę tartego sera będzie mi potrzebna do posypania już usmażonego omletu. Zaczynamy. Cztery jajeczka do środka, do miski. Cztery jajka do miski. Te skorupki sobie teraz tu odrzucę, żeby mi nie przeszkadzały. I teraz doprawiam sól i pieprz. Mieszam. Ładnie to muszę sobie przemieszać. I do tego teraz wsypuję cztery łyżki tartego żółtego sera. Do środka. O, teraz to ładnie sobie wymieszałem. O, i omlet już mam przygotowany. Odstawiam. Teraz przygotowuję liście szczawiu. Liście szczawiu obrywam y, łodyżki. O, tu tylko szybciutko pokażę, na czym to polega. O, tu łodyżka jest miękka, to niekoniecznie. Tam, gdzie twarde, obrać. O, tak jak tu twarda łodyga. Musimy ją wyrwać. O, te łodyżki odrzucamy. I teraz zwijamy ciasno rulonik. Zwijamy ciasno rulonik. I ja teraz ten wszystki szczaw w ten sposób muszę drobniutko pokroić. O, szczaw już mam pokrojony w drobne paseczki. Patelnia już mi się grzeje na gazie. Dwie łyżki oleju wylewam na patelnię. Troszeczkę ona jeszcze mi się musi podgrzać. Niedużo oliwy. I teraz tak, ten pokrojony szczaw Na patelnię. Smażymy go bardzo krótko. Chodzi o to tylko, żeby on nam zmiękł. Żeby on nam zmiękł. Już starożytni Rzymianie doceniali walory smakowe i lecznicze szczawiu. Szczaw y, pomaga usunąć z organizmu toksyny, poprawia pracę wątroby, wzmaga trawienie. Naprawdę te zielone warzywo jest u nas niedoceniane. Zawiera witaminę A, C i witaminy z grupy B, krzem, żelazo. Bardzo cenna roślina, boga-, w bogate źródło witamin. Leciutko go tylko, aby nam troszeczkę zmiękł. O, szczaw już mamy miękki i teraz te cztery jajka wymieszane z tartym żółtym serem wylewamy na patelnię. O, razem to teraz wszystko mieszamy. Ładnie to musimy wymieszać i smażymy na bardzo wolnym ogniu. Jak spód się nam zarumieni, dopiero tego na, te, nasz ten omlet będziemy przewracać. O, ja tylko muszę to teraz dobrze wymieszać. O, o, już mamy wymieszane, jednak troszeczkę jeszcze podkręcę gaz i będziemy już powolutku smażyć. Zarumieniony spód przewracamy na drugą stronę. O, teraz już omlet przed, chwili, przed chwilą został przewrócony na drugą stronę. Tak ma mniej więcej wyglądać spód, żebyśmy nie mieli problemu z odwróceniem omleta. Na złocisty kolor, kiedy już zobaczymy, jak brzegi smażonego omleta robią się takie złociste, łopatka pod spód, na całą długość, przewracamy i smażymy z drugiej strony. Na wolnym ogniu, żeby go nie przypalić. I czekamy teraz, aż nam się usmaży druga strona. No, gaz wyłączamy, omlet już opieczony. Ponieważ w ten czas mi kamerzysta się spóźnił, zademonstruję, jak to, prawda, przewrócić. Łopatka do końca. Raz, proszę bardzo, omlet ze szczawiem. Teraz na wierzch jeszcze go dekoruję żółtym serem, posypuję go, o, ładnie. I jeszcze sobie troszeczkę go przyprawimy Pieprzem. Łatwy w wykonaniu, bardzo szybko można smaczną potrawę wykonać na kolację, ewentualnie na śniadanie. Bardzo prosto. Szczaw, świetna roślina, nie tylko do zupy szczawiowej, ale również można go dodawać do innych potraw, co Państwu zademonstrowałem. O, szczaw dodany do omletu z tartym serem. Dziękuję.